Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Foks, to jest kolejny odcinek gry The Walking Dead Michonne. I teraz od razu w wstępie chcę wytłumaczyć, dlaczego dawno nie było odcinka, a to dlatego, że najprawdopodobniej w tym odcinku i to dosłownie za chwilę skończymy pierwszy epizod gry, a do drugiego epizodu nie ma jeszcze spolszczenia. Z tego co wiem, z tego co skontaktowałem się z ekipą Graj po polsku, wiem, że spolszczenie te będzie wydane gdzieś około na początku czerwca lub pod koniec maja. Więc myślę, że teraz sobie ogramy do końca, szybko, jakieś pewnie piętnaście minut tego wyjdzie, taki szybki odcineczek, a później w czerwcu zaczniemy już drugi sezon. No i nie wiem, ile czasu zajmie im zrobienie trzeciego, bo jednak ta seria trochę się rozwlecze w czasie, ze względu na to, że chcę to nagrać po polsku. Dobra, lecimy bez ociągania. Wracamy do miejsca, w którym byliśmy, czyli w roli przypomnienia, przesłuchali nas w tym mieście i teraz walczyliśmy.
I know just where to put you.
Dobra, trochę nam cofnęło.
What the hell?
No ale dobra, przejdziemy to jeszcze raz.
Jonas! Haven't you got a patient that needs you? No, you can't just barge in here!
Wtedy nie było kamerki, teraz będzie kamerka. Zresztą przypomniemy sobie, jaka była końcówka. To w sumie dość dobra opcja.
See, not everyone here lives in squalor. Jonas and Zachary had the nicest room on the ship. The good doctor deserves it. Gosh, he just works so hard. What is it you do, Zachary? Huh? Besides fuck Jonas.
Okay, fine, Randall, let's just...
Well, that's right. You do nothing. You cower and you whine because you don't have the balls to do things that need doing around here.
This is how you treat your own people?
Only when they need it.
Look, whatever you're gonna do, Randall,
No, I'm not gonna do shit. Your fucking uselessness stops now.
On jest wredny.
Time to earn your keep. Here. Go on. Get the pump.
No to już przeżyliśmy, on będzie ciotą i nie będzie bardzo chciał strzelać, nie? Jeżeli ktoś nie oglądał, to polecam zapoznać się z poprzednim odcinkiem, gdyż tego nie można oglądać wyrywkowo.
where, where are the rest of the supplies? The bags with the ammo!
Hey, shouldn't keep your finger on the trigger.
Don't tell me how to hold a fucking gun!
I don't know, Zachary. Maybe she does know better than you.
Just because Randall's an asshole doesn't mean you have to be.
Podpuszczamy.
Hey, you gonna take that, Zachary?
I'm not like him.
Jesteś ciota.
Prove it.
I don't think she's taking you very seriously. Come on!
I need a location. Now!
That's it. Careful. Don't get too close to her now.
Please, we all need to calm down.
Okay.
Just take a deep breath, okay? Talk to us.
Trzeba na spokojnie, bo on jest słaby.
If you do.
On jest słaby.
Hey, who's in charge here?
Emocjonalnie.
You or her? Huh?
You want answers? Talk to me.
O!
Stop!
Szyba rozbita.
Stop!
Poszła.
Don't move! Sam!
Greg, don't. It's okay.
You tell Randall to leave. Then we can talk all you want, okay?
Last chance, Zachary! Fucking do something!
No nie, nie strzelaj.
Stop! Damn it, Zachary!
Aj.
Now you're taking outside now!
Myślałem, że tym razem się uda go uratować.
No, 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 Greg.
Sam.
I can't. Oh, we have to get out of these.
A dziwnie spadł.
We have to help him.
Sam.
Oh, God. Greg.
Dobra, przecinamy opaskę i lecimy. No, on. Trytytkę. No, kobieto. No, pięknie.
Greg! Oh, sh-
Bieraj koszulę.
please, help me.
We need to lay him down.
Pozycja bezpieczna. Dobra, i teraz użyłem koszuli. Bęk.
Come on, Greg. Come on, don't do this. Please, don't do this. Think of, think of Alex. You're his hero. What will he do without you?
Not a, not a very good hero.
No, you are. You are, Greg. Please hang on.
No i padł.
He's gone.
Zaraz tu będzie Walker.
He's going to turn, Sam.
He's gonna... He's gonna become one of them.
Everyone turns. Always. You need to be ready.
No już ta gra ma klimat.
I'm gonna need your help.
I can't. I can't. I just need another second, please.
Niesamowite.
Not yet.
Dobra, trzeba go zabić, nie?
I can't let you go yet.
I know it looks like your brother, but it's not him. Not anymore.
I just need more time. Greg, please.
Hold him down.
No bierz za włosy, no.
I'm so sorry, Greg.
Oczko! W oczko!
Jeszcze raz. Jeszcze raz w oczko. No. Twardy jest. Twardy. No niech tu się sezon nie kończy, bo to tak <laughs> wygląda. To będzie najkrótszy odcinek ever.
The fuck?
Masz, w ryj. I co? I teraz ona go zastrzeli. I kolejny szwendacz.
What happened to him?
You fucking shot him!
I didn't mean to.
Do you think that matters? You killed him!
It was an accident. I swear, okay? I, I swear. Please, lower.
We should hear him out.
Why? He's a murderer!
Please.
No ale może dopowiedzieć, jak stąd uciec.
You're not leaving this room, you son of a bitch! I, I mean it, Michonne.
Dobra. On nam jest jeszcze potrzebny. Ty, ty nerwicowa jesteś, jak nie wiem. Nie umiesz działać w tym świecie. Nie, nie łap. Nie łap tego. Shit. Jak on zacznie w nas celować, to będzie przesada. Uratowałem mu właśnie dupę. Nie powinienem jej bić, nie? Też tak myślę. I powiedzą mi, że się teraz skończy sezon. W sezonie nie kończ się, please. No nie! <laughs> Ja naprawdę zostawiłem pięć minut gry na ostatni odcinek.
We all got demons, honey. And I seen some fucked up shit in my time. But you, you're a whole different animal.
No ja już znam.
Caged up, just itching to get out. I see it in your eyes.
Ja znam tę typiarkę, ona była w Wilton chyba. Podobna.
You're a killer.
Oni byli w dwójce, te historie się łączą, zajebiście.
That's what you do.
You don't know what I can do.
Wow, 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 jeszcze bardziej mi się chce w to grać teraz. Oni się, te historie się ze sobą łączą. Wow, dobra.
Hmm, szkoda, że dali te e, napisy po angielsku. Did you try to end it? No i właśnie lower the gun. Z kogo ja miałem zastrzelić? No i właśnie tutaj nie pamiętam, dlatego kiepsko. Tutaj jest napisane. Dobra, przeanalizujmy to sobie. How did you enter the abandoned ferry? No tak, siedemdziesiąt jeden procent osób poszło drabiną. No to dość logiczne, to po prostu była bezpieczniejsza opcja, nie? Did you ambush Randall in the storeroom? No. Okej. Okay. Did you sell Greg out to Norma? No tak. Powiedzieliśmy kłamstwo. No bo w sumie jakby nas bili, <laughs> to by było trochę przykre, nie? Did you some lot... Tyle osób uratowało. Czyli teoretycznie robiliśmy zawsze praktycznie to samo, co większość, tylko tutaj did you ambush, czyli co, założyliśmy pułapkę na Randala i w tym pokoju. I czterdzieści dwa procent to zrobiło. Nawet nie pamiętam jaką pułapkę, ja muszę w to po prostu grać ciągiem, więc następny odcinek już sobie zagramy niedługo, bo już w czerwcu wychodzi. Podobno. Ja codziennie sprawdzam, czy oni już to zrobili. Powiedzieli, że do końca maja się postarają. Ja się postaram tylko jak wyjdzie od razu dla was wpuścić odcinek. I myślę, że będziemy sobie nie tak grać, że jeden po drugim, tak jak były miejsce te dwa odcinki, to tylko będziemy sobie grać raz na tydzień, żeby nie tracić zbytnio wątku, co się dzieje. No i przy okazji będę oglądał swoje poprzednie odcinki przed zagraniem. No dobra, kontynuujemy i chyba na tym kończymy. A więc kochani, ja dziękuję wam za oglądanie. My widzimy się w sumie za tydzień z kolejnym odcinkiem. Mam nadzieję, że wam się podobało. Wiem, że trochę krótkie, ale niestety tak bywa. Czekamy na spolszczenie, czekamy dalej. A ja cóż, żegnam się z wami i w sumie widzimy się możliwe, że jeszcze dzisiaj w Szperaczu. Na razie, cześć!